So this is my first time at ReDI 2019, mix of different companies, have everybody from Google to startups, and I know that it's expanding each year. So yeah, really impressed.
Spotkałem się z trzema różnymi firmami i to zajęło 30 minut. I to jest w sumie odpowiada trzem popołudniom. Charakter jest taki, że od razu się mówi do rzeczy. Rozmawialiśmy faktycznie o czterech różnych miastach, nawet o pięciu w ciągu 30 minut, więc pewnie, że jest sens, żeby tutaj przyjeżdżać.
Bardzo nam zależy na tym, żeby być merytorycznym centrum branży. Mówimy również nie tylko i wyłącznie o centrach handlowych, ale mówimy o wszystkich formatach handlu, jak i o tym, jak ten sektor naszej gospodarki przechodzi różnego rodzaju ewolucje i rewolucje związane między innymi również z zakazem handlu w niedzielę.
Na tegorocznych targach ReDI najbardziej podobały mi się prezentacje, szczególnie te z zagranicy, które przedstawiały szerszy zasięg i pogląd na rynek. Zarówno deweloperzy, jak i najemcy pojawili się na tych targach, co nas bardzo cieszy. Osobiście zamknęłam kilka ciekawych rozmów, więc będzie co robić jeszcze w wakacje.
Uważam, że są znakomite, jest bardzo ciekawie. Dzisiaj brałem udział w pierwszym panelu dość wcześnie, zadziwiająco dużo ludzi, muszę powiedzieć, i generalnie targi wyglądają bardzo dobrze.
Targi to zawsze fajna okazja na spotkanie osób, które się już wcześniej poznało, uściśnięcie dłoni, przywitanie się, ale również zdążyłam już poznać nowe osoby z bardzo ciekawymi pomysłami na różne działania. Jest to miejsce, gdzie można spojrzeć na branżę z innej perspektywy i tak naprawdę wyjść z masą pomysłów na kolejne działania.
Tegoroczne targi ReDI są bardzo bogate w wydarzenia, jest wielu ciekawych wystawców. Myślę, że to jest bardzo udana impreza.
It's a great conference, a very nice venue, nice space.
Very lively and well attended, and I'm glad to be here.
Bardzo nam się podoba. Znaczy mi, nie wiem jak tobie.
Tak, mi również. Jestem pod dużym wrażeniem.
Dawno już nie wymieniłem na żadnych targach tylu wizytówek, więc teraz mnie czeka tylko spełnienie obowiązku informacyjnego wobec wszystkich tych, z którymi się tu spotkałem.
Po raz pierwszy jestem na tych targach. Zazwyczaj chodzimy na różne targi. Te zdecydowanie nowocześniej i fajnie wyglądają.
I dobrze, że mamy takie miejsce, w którym możemy się spotkać z najemcami. Mamy swoją sieć 50 sklepów i to jest dobry moment, w którym możemy tak naprawdę spotkać się, porozmawiać bądź przenegocjować nowe umowy.
Jak zawsze te targi są bardzo fajnym eventem, tak? I też jednym z elementów kluczowych na rynku centrów handlowych. To, co jest zdecydowanym pozytywem, to jest fakt, że jest coraz więcej najemców, którzy się pojawili na tegorocznych targach. Bardzo interesujące panele merytoryczne, miło jest posłuchać, a przede wszystkim spotkać ludzi z branży.